Jesteśmy na trampolinie.
Tak jak obiecał mi Kuba. Czyli Mr.Dandzio. Ale zabawicie.
Co?
Łacie, sorry.
Gdzie?
Nie wiem, dobra, nagrywaj, to jest... Nagrywamy z jego smartfona.
Z mojego smartfona Samsungu Galaxy Gio!
Jo, ej, no weź, bo ja nie mogę się odbijać. Mako jeszcze nigdy się tak nie bawił. Nie. Gdy byliśmy na trampolinie. Czekaj, mój najwyższy 10 sekund. 8. 7.
Ja ci powiem kiedy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja powiem, że już był.
3, 2, 1 już.
Uuu!
To teraz ja.
I już. Dobra, ty masz większe, o wiele! Zejdź, Mako tu zrobi salto z rękoma. Patrzcie to.
Ała.
Salto z rękoma, patrzcie! Wow!
Ale salto!
Dlaczego nie umiesz? Zejdź na bok tą grubym bobkiem, to ci zrobię.
Już prawie 1 giga ma filmik.
No zejdź na bok. Ale nie odbijaj mi się. Wow.
No zrobisz to salto czy nie? Patrz, kto przyszedł!
Rejuch! Oła, na dupę umiem tylko.
Rejek!
A nas to nie nakręci.
Już nakręcałem dużo.
Daj, mojego lotu, jak skaczę zrobimy. To jest najgłupszy odcinek.
Najfajniejszy!
<laughs> Dla nas, ale nie dla widzów. Wow, zaraz spadnę. Uwaga, będzie masakra, bo mi się nogi chwieją. Wow! Wow! Teraz ja.
Okej, już jest.
Już skończyłeś? Skończyłeś już?
Nie.
No dalej, Dandzio. O! A patrzcie na ten trik. Patrzycie? A pamiętajcie, że to trzeba
Czekaj, bo ja przybliżyłem i teraz nie mogę odbliżyć.
oddalić.
Oddalić.
Już?
Nie, bo mi się telefon zablokował. O, już.
Chyba mi się uda.
Ok.
3. Odliczajcie ze mną. 2.
1.
I ja wam powiem.
Wow!
Teraz ja!
Nie! Ty jesteś takie.
Woo!
A teraz moje salto.
Woo!
Takie z rękoma jakby. Na dupę. Co? Siedzieliśmy od rodziny. Cicho moje salto!
No właśnie. Teraz nagrywamy odcinek, Basia jest w odcinku.
Basia, powiedz coś do kamery. Basia musi się...
No cześć.
Wow! Jakbym latał, nie? Sorry.
Nie na mnie lataj.
No sorry. Zrobię salto. Na rękach.
To rób.
Ej, stanę na rękach tu. O, a nie stanę więcej.
Patrz.
Nierówna
Py, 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 py.
Tak to, stanę na rękach. Nie, nie stanę, poczekaj.
Dobra. To my.
No.
Chodź coś innego porobić.
Ja tutaj skaczę, a ty idź. Ale tutaj na dworze, bądź okej?
Dobra.
Gdzie będziesz?
Daleko.
Dandzio, nie odchódź.
Będę kręcił piłką. Nakręcę to jak kręcę piłką. Albo nie nakręcę. Basia, nakręć jak kręcę piłką. Masz. I kręć jak ja kręcę piłką. Teraz ja będę kręcił piłką.
A mnie to nikt nie nakręci, nie?
Ja ciebie nakręcę długo. Nakręcę piłką. Będę teraz kręcił piłką. I kręcę piłką. Taki.
Najwyższy skok!
Kręcę piłką. Tu, tu.
Ja też chcę, ja idę!
Dobrze.
Też idę, daj!
No wyjdź po palety.
Razem?